Siemaneczko w poniedziałek rano. Jak widzicie, jesteśmy na placu budowy. Jak słyszycie w tle, to jest zestaw, na który pewnie już czekaliście, za którym się stęskniliście. Dawno nie było, chyba ze dwa odcinki nie było go na kanale, także dzisiaj troszeczkę nadrobimy. I zaczynamy od wyciągnięcia tutaj wody z wykopu. Sporo nabiera z tych wód gruntowych, z tych podskórnych. Aż sam jestem w szoku. No ale cóż, trzeba wybrać ile będzie. Pewnie w jedną to się wszystko nie zmieści, ale to za chwilę się okaże. A później co wybiorę, będę mógł lecieć na śniadanko. I dalej dzień z szambiarką będzie grany. Tak jak mówiłem, na raz to tutaj nie ma co liczyć, że się wybierze. Trzeba podjechać jeszcze raz i też będzie co wziąć. Może nie pełną, ale, ale mimo wszystko będzie co zawinąć. Właśnie wracam ze sklepu. Jeździłem dokupić drutu wiązałkowego, no bo zostało jeszcze słup chłopakom tam zbrojenie uwiązać, trochę belki poprzeczne podokładać eee, zbrojenia, także im się skończył ten wiązałkowy. No i uzupełniamy braki. Zaraz bierzemy się za resztę dnia roboczego, tylko im zaniosę. I już przed nami stoi dzisiejsze zadanie, ale to nie koniec, bo w południe troszeczkę będzie znowu coś się działo na kanale. Żebyście tam nudy za dużo nie mieli i monotonii, no trzeba troszeczkę urozmaicać. Tak więc działamy. No ale zanim kurde bela, kurde mol, yy, będę mógł rozmieszać, to muszę odczepić beczkę, bo nie mam innego wolnego ciągnika, żeby podpiąć go do mieszadła w masy, wiadomo, w paszowozie. Duża waltra w talerzówce. A odczepić któreś z tych dwóch narzędzi to jest dużo dłużej niż tą beczkę, bo beczka to jest parę chwil. Ile tutaj wałek, przewód, hydrauliki, świateł, bolec, no i na stopce podnieść i, i gotowe. No, dziesięć minut i będzie gotowe. To jest małe szambo, raz dobrze rozmieszać, można cały dzień wozić spokojnie.
A te produkują w międzyczasie, koleżanki. Nie żałują sobie. Zresztą mają z czego. No i lejemy, lejemy. Dzisiaj jest ambitny plan. Te półtora hektara nawieść i potalerzować. Można byłoby w sumie orać, ale nie chce mi się pługa przyczepiać, aby zdążyć potalerzować. To będzie dobrze. No jak nic się nie spieprzy, to powinno się to udać. Ale za moment przyjeżdża mała niespodzianka. Zresztą po miniaturce to i tak pewnie będziecie widzieć co. Nie da się tego ukryć. Także zobaczymy, co te cudeńko potrafi. Oto jest i on. On, ona, ładowarka Kramer. Ciężko określić, czy Kramer to on, czy ładowarka ona. Ale zawitało. Niezawodna pomoc dwadzieścia cztery na siedem. Dostarcza na testy maszynę. Kolejna ładowarka na testy. Mówiliście, żeby sprawdzić Kramera. No to i jest. Jak ja jestem do widzów przychylny. Sami widzicie. Co chcecie, to macie. Witam.
Dzień dobry.
Cóż to tam przywiozłeś?
To co chciałeś przetestować, przywiozłem.
<laughs> No i za darmo to i ocet słodki.
Siemano.
Siemano. Zobaczymy, co zielony potrafi. No to jest ładowareczka Kramera. Dzisiaj tak sobie ją tylko oblukamy. Testowanie będzie na dobre jutro, bo nie ma czasu, niestety trzeba szambo ubrać. Jutro będzie walka z obornikiem. Myślę, że ta maszyna pokaże, co potrafi. No ale wstępnie, wstępnie co mnie urzeka w niej.
To to, że jakoś to znajomo wszystko wygląda, bo kiedyś klasa Skorpiona miałem okazję potestować, zresztą wsiądziemy sobie. To tam układ był mniej więcej identyczny, bo to przecież ten klasy, te starsze, to były robione przez Kramera dla klasa. Także tu tak znajomo. Wszystkie funkcje w joysticku. Za wybór tutaj trybu skrętu, obsługa terminala, co tam sobie chcemy, jakieś funkcje. No i tutaj jakieś takie prostsze tematy, światła, nie światło, klimatyzacja, o jak przeciążeniówka. No, no tutaj oświetlenie. Wszystko tak jakoś zgrabnie zrobione. No i co mi się najbardziej podoba, to te wycięcie w podłodze. Jest dużo wygodniejsze wysiadanie, bo tyle o ile w swojej Manitce, wam powiem szczerze, że mała jest kabina, wąska, to tego się nie odczuwa, ale w Bobku to to wysiadanie było naprawdę kłopotliwe. No tutaj dosyć wyżej się siedzi. Ta widoczność na prawą stronę jest zadowalająca. Zobaczymy, jak to wyjdzie na testach. Zobaczymy. No mi się nie podobają. Kurde, te kabiny, powiem wam, w tych ładowarkach, że tak wysoko teraz porobiono. No z jednej strony to jest ok, bo e, widoczność się poprawia, ale z drugiej strony gdzieś trzeba w ciasny kąt wjechać, no to już uciążliwe się robi. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy. No mi się podoba, że ona jest taka zgrabna. Można powiedzieć, że rozstaw osi i kół zbliżony do manitki, czyli taki kompakcik. To, co mi się podoba najbardziej. Trzy i pół tony udźwigu, siedem metrów w górę, wystarczająco zupełnie na potrzeby tutaj rolnicze. Nie ma co tutaj przesadzać, chyba że ktoś naprawdę jakieś ma duże załadunki, przeładunki, no to może się pobawić. Dobra, wracamy do tej nieszczęsnej roboty. A niestety trzeba kontynuować tą funkcję, a jutro chcę właśnie wybrać z Betlejemki towar i resztę tutaj z płyty wywozić jutro i pojutrze. Taki jest plan na ten tydzień. Mamy czym, mamy dwie ładowary, można działać, aby tylko rozrzutnik wytrzymał. To będzie dobrze. Już se nawoził, coś w wylewce siedzi. Ajku, coś już Zenek zgarnął. Trzeba odpinać tą wylewkę. A to nie takie hop siup. Dobra, włączę się jak wygrzebie ty cudo. No tym razem kawałek deseczki. Kurwa, pewnie po tym obniżaniu róż gdzieś się uchował obrzynek, bo niepodobno, żeby z budowy siedem lat i jeszcze nie wypłynął. No cóż, no myślałem, że klocek jakoś podlazł krzywo po korekcji, a nie tym razem, no ale rękawiczki rękawiczkami, ale przy takiej robocie szmatę trzeba mieć ze sobą.
Wywożę piątą beczkę, ale tam na budowie, jak widzicie, już pompa rozłożona i słup jest zalewany. Nie zdążyłem nagrać, bo ciekawie tutaj panowie budowniczy wpadli na pomysł, jak tą rurę, formę na słup nałożyć na zbrojenie. No, pompa od betonu, ta rurą, tą rurą unieśli, nastawili i już pewnie słup zalany do tego momentu, albo zaraz będzie zalewany. Więc na wszystko są sprytne <laughs> możliwości. Najpierw kombinowaliśmy jakoś ładowarką tam podjechać, ale nawet dowiązując belkę do paleciaka jakąś, to też wiele by nie dało, bo do środka jednak jest daleko. No to dziesięć metrów to jest wciul daleko. Nie było opcji, żeby to unieść. Znowu linką z tyłu jakoś tam naciągać i podnosić, to też to ryzykownie, żeby to się nie łopierdzieliło, bo był plan najpierw, że zbrojenie w środku w tym słupie i z rurą to stawiać, a właśnie wzięli zbrojenie e, wcześniej, wstawili, tylko na to rurę teraz pompą, także taki ciekawy pomysł. A nie, jeszcze nie zalewane, bo teraz tą rurę jeszcze stemplami obstawić czterema. I będzie, można powiedzieć, zbiornik gotowy na... Znaczy płyta denna już będzie w stu procentach dzisiaj gotowa, żeby stawiać ściany. Nie mogę się dodzwonić, kiedy te ściany będą stawiane, czy już termin jest ustalony, czy jeszcze bliżej dokładnie nieznany, ale już jest bądź co bądź coraz bliżej święto szambiary, to znaczy święto odstawienia szambiary i skończy się te cotygodniowe wywożenie. Co ja będę na kanale pokazywał? O kurde, jak nie będzie szambiary, no. Ojej, trzeba będzie myśleć nad jakimiś kolejnymi ambitnymi treściami. Szósta beczka jest rozlewana, czyli łącznie siedem, jak na półtora hektara. Myślę, że dawka wystarczająca, ale jeszcze to nie jest ostatnie słowo, bo z tamtej strony, jak widzieliście, na początku filmu była jedna beczka wylana. To ta, którą w czwartek rozlałem. A jest, że jeszcze trochę w szambie, no to jakieś dwie beczki, także jedną spokojnie wezmę i rozleję, poprawię po tamtym po prostu. No i w związku z tym mam bardzo smutną wiadomość, bo niestety pewnie w tym tygodniu już szambiarki w akcji z Johnem nie zobaczymy, także dla tych, którzy czekają na to, no to mam bardzo przykrą informację, że niestety już pewnie w tym tygodniu wywożenia szamba nie będzie, aczkolwiek Nie mówię jeszcze nie, bo jeszcze z innych zbiorników może coś się uda ubrać. Zobaczymy, ile czasu mi zajmie ten obornik, no bo tak w zasadzie to na dwa dni mam roboty z nim, wtorek, środa. Ale coś może się zawsze omsknąć, coś może się przesunąć i może wyjść, że i w czwartek, ale jakbym do środy to poogarniał, no to jeszcze jest opcja, że w tym tygodniu złapię się za wywożenie gnojowicy, chociażby tam spod płyty. No i plus jakieś resztki tutaj z tego. No też bym chciał już zakończyć uprawy, chociażby wstępne dokończyć talerzowanie. Bo zostanie mi dziś jakieś dwanaście hektarów, jak to poleży, talerzuję, chyba że coś jeszcze. No i wziąć się za orki zimowe. A tych oreczek to będzie około dwudziestu hektarów. Tak żeby wypadało też w tym tygodniu to rozpocząć. Żeby już po prostu na wiosnę mieć gotowe pola, tylko zostaną niezaorane tam, gdzie poplony. A reszta już będzie leżeć zaorana tam, gdzie było coś nawiezione, no to już cacy. A tam, gdzie same ściernisko po kukurydzy plus słoma kukurydziana będzie przyorana, no to na wiosnę będzie to polane szambem, plus te poplony będą polane szambem. I część obornika też na część pól, myślę, że na parę hektarów z zimy się uskrobie tego makaronu. I myślę, że powoli w przyszłym tygodniu będziemy się zbliżać do końca sezonu. Trzeba będzie się brać za jakieś prace remontowo-porządkowo-budowlane. Pierwsza rzecz to Tigo umyć. A i jeszcze opryski dokończyć w międzyczasie, no. To też na ten tydzień obowiązkowo, na koniec tygodnia ma być ładna pogoda. Ciepłe noce, więc trzeba będzie wykorzystać to być może ostatnie okienko na zabieg herbicydowy, także jest planów, jest zajęć na tą końcówkę sezonu. Ale już powoli, powoli zbliżamy się naprawdę do, do finału. Tak jak widzieliście na poprzednim ujęciu, mamy kolejne ciele w stadzie. Jałówka się wycieliła, oczywiście płeć cielaka odpowiednia, prawilna. No i co dzisiaj? Zieleniny dużo nie natestowaliśmy, ale chociaż się przejedziemy, zobaczymy, jakie oświetlenie za noc, w nocy jest, czy się do, do czegoś nada. A i jeszcze, co najważniejsze, musi młody rolnik przetestować, czy jest dla niego miejsce, czy nie ma. To jest najważniejsze pytanie, bo tam inne walory to są mniej istotne, żebym ja się zmieścił, to jest ważniejsze. Ta, wsiadaj.
Wsiądziesz sam? Czy pomogę? Pomogę. No.
Gdzie moje miejsce?
No, gdzieś tu może miejsce znajdziemy.
O tam.
Tam?
Tu jest, tu jest.
No dobra. To ruszamy. Jutro przyjdzie czas na poważniejszy test. Już tutaj przygotowana jest kiszonka wycięta manitką, tak żeby jutro sobie tą nawrzucać rano. To taka, można powiedzieć, będzie rozgrzeweczka przed obornikiem. No ale jest poważny problem, bo nie ma dla pomocnika za bardzo miejsca w tej ładowarze. To jest już poważny minus, powiem wam. Poważny, poważny minus, ale oświetlenie drogowe nie jest LEDowe, robocze LEDowe. No i nie można narzekać. Może nie jest aż tak wybitnie mocne jak w Bobku, ale wystarczające. Za to zobaczcie tutaj widoczność po prawej mańce. Jest fajna, jest dobrze, jest dobrze pod tym względem. No ale te miejsce dla pomocnika to jest bida. To jest bida, powiem wam.
Bo będą.
I jeszcze jedna praca została na dzisiaj, bo jak jutro chcę ruszyć z rana z obornikiem, to nie będzie czasu tego przymieszać. I jutro, aby zdążyć na bieżąco mieszać talerzówą to, co się nawozi, to będzie też dobrze. Pewnie zapewne znowu tak po porządku wylecę i machnią to, co nawożę na szybkiego, żeby tutaj nie leżało to. Nie jest to głupi pomysł, powiem wam, mieszać to z talerzówą ten obornik, bo e, po przy, to znaczy obornik, bo jutro będzie obornik, dzisiaj to słoma kukurydziana z gnojowicą, bo jakbym tu pojechał pługiem na raz, to wszystko byłoby na dole bruzdy. No i nie wydaje mi się, że to by było takie ok. Wolniej by to się rozkładało, a tak to jest rozłożone po e, całym profilu glebowym. Może nie po całym, ale już bardziej troszeczkę równomiernie rozmieszane i od kilku lat tak praktykuję. Nie jest źle, wam powiem. No nie, nie namawiam nikogo, ale może jest troszeczkę więcej jeżdżenia, ale teoretycznie coś to powinno pomagać. Jutro będę woził obornik na działce po kukurydzy ziarnowej. I to jest taki fenomen. Jedyna będzie po kukurydzy ziarnowej, gdzie będzie stosowany obornik.
Ale tu otóż dlatego, że po Gorzowską tam był obornik stosowany, który był przed plonem tej kukurydzy. No i pod kukurydzę tylko gnojowica, a tamta jest działka, która będzie trzeci raz zasiewana w plonie głównym, tak. To chcę trochę tą próchnicę i te składniki tam podbudować, bo tam był wieloletni trwały użytek zielony, oj, dwadzieścia parę lat. Więc, yy, więc dlatego chcę to uzupełnić. I tak to powoli mieszam. Raz dookoła sobie przeszedłem od miedzy, teraz środkiem, bo dosyć szeroka działka, żeby to nie jeździć z tymi e, nawrociami za dużo. Na okrętkę to tak środkiem przegoliłem i teraz będę sobie jedną połówkę, później drugą połówkę i powinno mi to jakoś tam sprawniej wychodzić. Zobaczymy. Tyle w teorii. Jest godzina o siedemnasta czterdzieści pięć, czyli jakieś dobre pół godziny i powinno być zwalczone, jeżeli tam wszystko pójdzie zgodnie z myślą. No i tak mówiłem, że jakieś pół godzinki z hakiem i będzie koniec. Jest godzina osiemnasta siedemnaście. Dojeżdżam do brzega, zabijam mandżur i jadę do domu. Tam jeszcze mi zostało podgarnąć krówką jedzonko, odczepić podgarniacz tego Vipera, schować ładowarę i dzień zakończony, wam powiem. Także dużo dzisiaj nie nagrywałem, ale, ale taki ogólnikowy dzień, co tam się działo, no w sumie tak mało się nie działo, bo kolejna ładowarka na testach i już mam zapowiedź, też wam powiem, że jeszcze trzecia będzie, także coś tam sobie potestujemy, porównamy, pooglądamy, jakieś wnioski będą. No jednak nie ukrywajmy, że ładowarka to jest prawa ręka w gospodarstwie. Bez tego to ani rusz. Kto ma, ten wie, że za żadne skarby by się tego z podwórza nie wyzbył. To cały czas ma jakieś zastosowanie, mniejsze czy większe. Praktycznie każdego dnia. Jak u mnie się robi ładowarą osiemset godzin, a takim ciągnikiem około czterysta godzin rocznie, no to jest różnica, tak? Jest różnica. No fakt faktem, że ładowarka jest jedna, a ciągniki powiedzmy cztery. No to też, też jest różnica, ale mimo wszystko, porównując do pozostałych maszyn, to przebieg robi Niemały. No i tak, stalerzowane pole po odmianie Kodizuk. Tam się pytaliście jeszcze, bo było mówione w filmie z koszenia o Kodizuku, ale były jeszcze pytania, pojawiały się, przewijały, no to już odpowiadam, że sypał tak ponad trzynaście ton przy wilgotności dwadzieścia osiem do dwudziestu dziewięciu procent, e, czyli, czyli dosyć zacnie posypała ta kukurydza, no i słomy i tych resztek pożniwnych to jest w opór tutaj, jak gnojowice woziłem, to jak po gąbce się jeździło. A i wracając do tego talerzowania, teraz właśnie każdy deszczyk już ta ziemia będzie chłonąć, bo tak to te resztki pożniwne po prostu uniemożliwiały, żeby jakiś tam deszcz przedostał się do gleby i ją nasiągał, żeby to ładniej się orało, wiadomo. To teraz po takim zabiegu na pewno będzie lepiej i no trochę czasu to zajmuje i paliwa też kosztuje, ale, ale zrobi się to po prostu wedle sztuki, wedle systemu takiego jak uczyli dziadkowie, ojciec i, i tyle wam powiem. Także kończymy dzisiejszego filmu, ja spadam, w międzyczasie jeszcze zmontuję tego vloga, żeby tak gdzieś koło dziewiętnastej się wam pojawił. Także do zobaczenia jutro.